Babciu, jak ty schudłaś!
Co ty, to widać?
No oczywiście, bardzo widać. Słuchaj, co najmniej pół kilo.
Jest tylko jedna kreska w wążu.
To co to?
Test ciążowy.
Test ciążowy w twoim wieku?
A kto mi zabroni? Malinka, powiem ci, że jak idziesz, to wiesz, no może być, wiesz.
Rozgrzewana atmosfera.
Oj, tak, oj, tak, oj, tak. A beze mnie. Przestałam pić.
Why?
Ojejku, because. Chcę być obecna, kiedy się bawię.
Tak. Ja mówię, Heniu, ty dochodzisz, czy nie daj Boże odchodzisz?